Woody Allen wyreżyseruje serial dla Amazona. Jakieś 2 lata temu ta wiadomość brzmiałaby jak jakiś kompletnie kosmiczny dowcip, ale w tej chwili nawet nie zaskakuje. Bo dzisiaj robienie serialu to nie jest już obciach dla ludzi z branży filmowej, a telewizja straciła monopol na produkcję seriali. Ale przygoda ludzi filmu z małym ekranem to przecież nie nowość, żeby nie wspomnieć pioniera Alfreda Hitchcocka, który już w 1955 roku zaczął produkować swoje słynne telewizyjne Alfred Hitchcock przedstawia. A oto 10 najgłośniejszych współczesnych reżyserów, którzy oprócz Allena zajmują się serialem. David Lynch. Po sukcesie Blue Velvet Lynch miał mnóstwo propozycji na filmy, ale nie bardzo szło mu upychanie swojego szalonego potencjału w sztywnych ramach komercyjnego kina. Dlatego zdecydował się na reżyserię autorskiego serialu dla stacji ABC, do którego scenariusz napisał razem z Markiem Frostem. Twin Peaks odniosło wielki sukces i przeszło do historii telewizji, a Lynch i Frost już zapowiedzieli, że w 2016 roku serial wróci z trzecim sezonem. Więcej o Twin Peaks mówiliśmy już tam, czyli w odcinku kultowych seriali. Martin Scorsese. Choć oficjalnie twórcą Boardwalk Empire był Terence Winter, od początku ojcem chrzestnym całego projektu był Martin Scorsese. Laureat Oscarów, reżyser Chłopców z Ferajny i Taksówkarza nie tylko wyreżyserował pilota i był producentem, ale również podejmował decyzje castingowe i konsultował fabularnie scenariusz Wintera. Aktualnie obaj panowie pracują nad nowym serialowym projektem dla stacji HBO, który opowie o rock'n'rollowej scenie lat 70. Agnieszka Holland. Nominowana do Oscara, laureatka Złotego Globa, od dawna nie boi się seriali i ma już w tej branży imponujące portfolio. Od 2004 roku reżyseruje gościnnie dla dużych stacji, w tym dla HBO. Pracowała przy takich tytułach jak Cold Case, The Wire, Treme czy The Killing. W 2013 roku samodzielnie wyreżyserowała czeski miniserial pod tytułem Gorejący krzew, a rok później serial na podstawie filmu Polańskiego pod tytułem Dziecko Rosemary. W 2014 roku stanęła za kamerą trzeciej serii House of Cards. Steven Soderbergh. Reżyser takich filmów jak Seks, Kłamstwa i kasety wideo czy Traffic swoją przygodę z serialem zaczął stosunkowo późno, ale za to jak? Nie tylko jest jedynym reżyserem całej pierwszej serii The Knick, ale również pod pseudonimem Peter Andrews głównym operatorem. Oznacza to, że w większości przypadków to on filmuje, odpowiada za oświetlenie i ruchy kamery. Ale to jeszcze nie wszystko, bo Soderbergh jest też montażystą kryjącym się za kobiecym pseudonimem Mary Ann Bernard. Jednym słowem odpowiada za wszystko oprócz scenariusza. David Fincher.
Ma na koncie takie kasowe hity jak 7, Zodiac czy Social Network, a mimo to od pewnego czasu na poważnie zajął się serialem. Zaczął od House of Cards dla Netflix, stając za kamerą dwóch odcinków. Teraz idzie dalej, pracując nad amerykańską wersją głośnego brytyjskiego serialu Utopia, który realizuje dla HBO. Co ważne, Fincher po raz pierwszy wyreżyseruje wszystkie odcinki. Nad projektem pracuje z nim scenarzystka Zaginionej dziewczyny Gillian Flynn. Jane Campion. To laureatka Złotej Palmy w Cannes, nominowana do Oscara za reżyserię fortepianu. Pierwszą przygodę z telewizją miała jeszcze w 1985 roku przy australijskim miniserialu Dancing Days. Do serialu powróciła w 2013 roku sześcioodcinkową produkcją Top of the Lake z Elisabeth Moss w roli głównej. Serial został bardzo dobrze przyjęty, zdobył statuetkę Złotego Globa, a sama Campion została nominowana do nagrody w kategorii reżyseria w miniserialu lub filmie telewizyjnym. Lars von Trier. Zanim zasłynął takimi filmami jak Nimfomanka, Melancholia czy Tańcząc w ciemnościach, pracował już dla telewizji. Nigdy nie ukrywał jednak, że miniserial Królestwo powstał po to, żeby sfinansować jego przedsiębiorstwo producenckie Zentropa Entertainment. Niezależnie od pierwotnych motywacji, wyemitowane w 1994 roku Królestwo odniosło ogromny sukces i doczekało się drugiej serii. Von Trier pracuje aktualnie nad anglojęzycznym serialem dla duńskiej stacji DR pod tytułem The House That Jack Built. Zdjęcia rozpoczną się w 2016 roku. Gus Van Sant. To amerykański reżyser indie i zdobywca Złotej Palmy w Cannes, znany z takich tytułów jak m.in. Buntownik z wyboru czy Paranoid Park. Choć bliżej mu do filmu i teledysku, ma również za sobą przygodę z serialem. W 2011 roku podjął się wyreżyserowania pilota serialu Boss dla stacji Starz. Richard Linklater. Nominowany do Oscara za Boyhood Linklater to jedno z najgorętszych reżyserskich nazwisk ostatnich miesięcy. Tym ciekawiej brzmi informacja, że reżyser planuje po raz pierwszy w swojej karierze zrealizować serial. Fabularnie ma być oparty na komercyjnym hicie z 2003 roku pod tytułem School of Rock. Wyprodukowany dla stacji Nickelodeon 13-odcinkowy serial opowie o dalszych losach głównego bohatera filmu. Linklater jest producentem wykonawczym serialu i podobno stanie również za kamerą. Danny Boyle. Ten brytyjski reżyser od dawna z powodzeniem pracuje w Hollywood. Ma na koncie Oscara, Złotego Globa i takie hity jak Trainspotting, 28 dni później czy Slumdog Millionaire. Mimo to od 2014 roku robi dla stacji Channel 4 serial Babylon, którego jest głównym twórcą oraz jednym z trzech reżyserów.
To zresztą wielki powrót Boyle'a do telewizji, bo jeszcze jako mało znany reżyser pracował nad odcinkami seriali. Nasza lista nie jest wyczerpująca i oczywiście wkrótce pewnie się powiększy, ponieważ coraz więcej filmowców bierze się za seriale. Jeżeli zapomnieliśmy o jakichś nazwiskach, a wy o nich wiecie, wpiszcie je koniecznie w komentarzach. A jeśli podobał Wam się nasz program, nie zapomnijcie o kciuku w górę i subskrypcji.